Badania statystyczne z października ubiegłego roku, przeprowadzone w kilkunastu krajach Europy, w tym w Polsce, wykazały, że ponad sześćdziesiąt procent ludzi zapytanych, czy chcieliby mieć własny biznes, odpowiedziało, że tak. Powód jest oczywisty. Coraz większe koszty utrzymania i coraz bardziej niestabilne czasy zmuszają nas do szukania innego źródła dochodu. W dzisiejszych czasach pojęcie stałej, bezpiecznej pracy już nie istnieje, a ci, którzy mają swój własny biznes tradycyjny, najczęściej ledwo wiążą koniec z końcem. Na pytanie, co jest największą przeszkodą przed uruchomieniem własnego biznesu, ankietowani podawali dwa powody. Pierwszym był brak środków finansowych, a tuż za nim strach przed porażką. Dlatego nasza propozycja jest idealnym rozwiązaniem dla tych, którzy chcieli mieć własny biznes, bezpieczny, bez elementów ryzyka, z minimalną inwestycją. Z taką propozycją zwrócił się do swoich znajomych Dalin Larsen, założyciel firmy MonaVie w dwa tysiące piątym roku, aby czterystu zaproszonym gościom przedstawić swój pomysł. Zaprosił ich do siedziby swojej firmy i przedstawił produkty. Z czterystu osób trzysta dziewięćdziesiąt albo nie było zainteresowanych, albo byli zbyt zajęci swoimi sprawami i nie dostrzegli w tym szansy dla siebie. Po pięciu latach firma Dalina Larsena osiągnęła sukces. Zmienił się wizerunek produktu i ciągle dochodzą nowe. W ciągu tych pięciu lat firma MonaVie osiągnęła spektakularny wynik. Zaledwie w trzy i pół roku zrobiła miliard dolarów skumulowanego obrotu, podczas gdy firmie Microsoft zajęło to jedenaście lat, a firmie Apple Computer siedem lat. Dalin Larsen został wybrany przedsiębiorcą roku dwa tysiące dziewiątego. Te dziesięć osób jest obecnie milionerami i razem z dziesiątkami tysięcy kolejnych ludzi stali się niezależni finansowo. Dlaczego o tym wspominam? Ponieważ dzisiaj ta gigantyczna firma postanowiła wejść do Europy. Szuka ludzi, którzy chcieliby odnieść sukces na sprawdzonym produkcie i sprawdzonym modelu biznesu. Wyobraź sobie, że dzisiaj to ty jesteś na spotkaniu z Dalinem Larsenem i właśnie pierwszy raz słyszysz o firmie MonaVie i koncepcji tego biznesu. Czy jesteś zainteresowany? Czy też jesteś zbyt zajęty, aby wziąć udział w tworzeniu historii MonaVie w Polsce i w Europie?
W imieniu założycieli MonaVie, moich dobrych przyjaciół Henry'ego Marsha i Randy'ego Larsena, ja, Dallin Larsen, zapraszam Was do rodziny MonaVie. To wyjątkowa pięciogwiazdkowa firma, która oferuje właściwy produkt, właściwe wynagrodzenie, właściwy czas, właściwy zarząd i przywództwo oraz właściwy motyw. Zachęcam Cię, byś rozpoczął swą drogę od sukcesu do życia o większym znaczeniu i abyś pomógł MonaVie stać się niekoniecznie najlepszą firmą na świecie, ale najlepszą firmą dla świata.